Siemanko, ja jestem Ocak. Witam w moim drugim odcinku. Sprawdzamy klasy. I jak widzicie, teraz doszliśmy do Soldiera. W ogóle ile jest ludzi na tym serwerze? Ej, jak na razie można jeszcze grać. Myślę, że tutaj nikogo nie będzie. Ej, ale jest pusty serwer, więc mam ułatwione.
We have taken the enemy intelligence. Alert. The enemy has taken our intelligence.
Albo i nie. Też podbijają. Łaj. Za wcześnie. Dajesz, dajesz, dajesz jeszcze trochę, uciągniesz malina.
This is my intelligence. The enemy intelligence.
Co? Hmm. Dawno nie grałem w Team Fortressa i też trochę nie nagrywałem.
Jest, w końcu go zabiłem. Czy tutaj wszyscy są soldierami? Nie, jest jeden gruby.
We have taken the enemy intelligence.
Dajesz, uciągniesz malina, firmowe auto, firmowe paliwo.
I have rescued my intelligence.
We have secured the enemy intelligence. Alert. The enemy has taken our intelligence. The enemy has dropped our intelligence. Alert. The enemy has taken our intelligence.
Mm. Tak jak mówiłem, możecie liczyć yy, śmierć, zgony i kille, yy, a pod koniec serii możecie napisać, kto był, kto wypadł najlepiej.
Alert. The enemy has taken our intelligence.
Hmm?
You failed. The enemy has captured our intelligence.
We have taken the enemy intelligence.
No, zabrał mi. Geniusz po prostu.
The enemy has taken our intelligence. We have dropped the enemy intelligence.
E?
We have taken the enemy.
Ciągniesz, Malina, ciągniesz, ciągniesz, ciągniesz. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, Malina, Malina, ciągniesz, ciągniesz. Dobra. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Więc cześć.